Hej, cześć, witajcie, z tej strony Dawid i witam was w kolejnym odcinku z Workers and Resources Soviet Republic. Wiecie co, powiem wam tak, bo tak, na pewno wszyscy są zdziwieni, że jest sobota, Workersy wchodzą, co się dzieje? No i powiem wam tak, nie rezygnuję z Minecrafta, mimo że dzisiaj Minecraft powinien być dostępny, aczkolwiek nie zdążyłem go nagrać, to jest pierwsza sprawa. Druga sprawa, przemyślałem sobie pewną rzecz. Dobra, już mamy wzrost populacji, ok. Druga sprawa to jest taka, że chciałbym troszeczkę pozmieniać pod względem, jakby to nazwać? Pod względem <laughs> prowadzenia filmów, może tak to nazwę, w sensie takim, że chciałbym wprowadzić Workersy jako taką serię główną razem z Citiesami, że tam powiedzmy 5 razy byłyby Workersy, albo 4, 2-3 razy byłyby Citiesy, a Minecraft był taki naprawdę dodatkowy, jako dodatkowy film, jakbym miał czas oczywiście, na tej zasadzie. No, myślę, że to jest temat do przemyślenia. Znaczy, na pewno bym tak chyba zrobił, bo to jest bardzo dobre rozwiązanie moim zdaniem. Tym bardziej, że no kurczę, tutaj większość osób raczej na Workers przychodzi, <laughs> aniżeli na inne gierki. Jak tak zauważyłem po wyświetleniach kanału, także no, myślę, że coś w tym kierunku będziemy robić. A teraz tak, poza odcinkiem troszeczkę posiedziałem, troszeczkę tutaj się podziało, troszeczkę pobudowane zostało torów. Zostało mi jeszcze ten most, znaczy no wiadukt do zrobienia, żeby tutaj w pełni zamknąć ten obiekt. No i powiem wam, że trzeba by od razu przypiąć gdzieś, no właśnie, punkt zasilania. I tak wymyśliłem, że punkt zasilania mógłby być tutaj wpięty. Nie byłoby to chyba takie głupie, jakbym tutaj rozciął ten tor rzeczywiście teraz i przypiął punkt zasilania trakcji kolejowej w tym miejscu. Tutaj maksymalnie, bo tutaj już dalej jest zakręt. I rzeczywiście tak zrobimy. Oczywiście ten high voltage przypniemy tutaj. Ej, kurde, to byłoby nawet idealne, jakbym to w tym miejscu idealnie zrobił. Dobra, robimy to tak. Zaraz zobaczymy. No, perfekt. Czy może minimalnie to się tam gdzieś zakręca, ale generalnie jest spoko. Dobra, no to tak to zrobimy. Teraz tak, tutaj taki zwykły asfalcik wystarczy w zupełności. No teraz tak, to trzeba oczywiście sfinansować. Trzeba sfinansować to, to i to. No i teraz trzeba sfinansować tutaj przypięcie tych dwóch torów. Dobra. I to już byłoby załatwione i wszędzie mielibyśmy zasilanie, no poza jeszcze tą sekcją, tu jest jeszcze do zbudowania ten peron. 14 tysięcy, dobra, proszę go zbudować, tak żeby tu już wszędzie rzeczywiście była trakcja zasilająca.
Tutaj, że brakuje prądu jeszcze tylko. Ale, aha, bo to ogólnie brakuje przez ten wiadukt. Tu już wszędzie mamy prąd, ok. No i powiem szczerze, że dzisiaj zrobimy taką małą inwestycję, czyli weźmiemy sobie trochę kredytu. Jednak, mimo że ja się zapierałem łapami i nogami, żeby tego kredytu jednak za szybko nie brać, ale jednak okazuje się, że trzeba by go wziąć i złapać w tym momencie. Kurde, tutaj mamy... Nie, dobra, wejdzie, ok. Super. Dobra, i teraz tak, tutaj już byłoby zasilanie tej trakcji kolejowej, więc ok. To możemy sobie od razu wybudować, jakby nie patrzeć. No i spoko. No i teraz, <laughs> ile tego kredytu potrzebuję? Powiedzmy tak na dzień dobry milion, najwyżej jeszcze dobierzemy drugi milion, jakby rzeczywiście była taka potrzeba, czyli bierzemy pożyczkę. Tak, to jest coś, przed czym się naprawdę łapami nogami zapierałem, ale no, jak przeliczałem sobie to wszystko, to trzeba to jednak złapać. Dobra, i to już mamy załatwione. Teraz jeszcze budujemy to również za rubla. A to jest chyba coś, co najbardziej nie chciałem budować za ruble, ale jak tak przeliczyłem wszystkie sprawy, to wychodzi na to, że to jest bardzo dobrze <coughs> zrobić za rubla, ponieważ no, przyspieszy nam to cały proces tutaj wszystkiego. Na razie tak, na razie weźmiemy sobie jedną lokomotywę. Budynek bez zasilania. Dobra, spoko. On może chyba nie mieć zasilania, jak się nie mylę. No i tak, weźmiemy sobie tego EU07 i weźmiemy sobie wagon towarowy. Oczywiście na cement. Tak, i teraz ile tych wagonów? Właśnie. Maksymalna długość 450 metrów. Ok. Minimalna liczba wagonów 1. No, z tym bym się nie zgodził, no dobra. Teraz tak, mamy te dłuższe jeszcze nie weszły. Jak wejdą te dłuższe, to będziemy myśleć. Właśnie, jak to jest? Wiek pojazdu, zużycie, dobra. A teraz pytanie, czy wagony będą miały zużycie, czy też nie. Ha, no to jest interesujące w sumie. Gdzie to mam? Tutaj jest. Oczywiście na tych cemet.
Wagony 11, 12, 20 wagonów na dzień dobry. Może 30. Teraz tak, weźmiemy cię, podepniemy raz w to miejsce. Tutaj będziesz się ładował powyżej 50% składowania cementu i będziesz jeździł sobie tutaj wyładowywać ten cement. Ok. 720 <clears throat> ton cementu będziesz mógł wozić. To już jest naprawdę bardzo sympatyczna ilość. Tylko jedziesz pod prąd, nie wiedzieć czemu. Znaczy wiedzieć czemu, bo nie mam tu jeszcze postawionych semaforów wszędzie. Fajnie. Ok. Jak tutaj? Aha! Fajnie. Wagony jako takiego zużycia nie mają. Tylko i wyłącznie lokomotywy. Aha! Znaczy mają jako tako, widzę, swoje, prawda? Tak, mają swoje jako takie przebiegi, ale nie ma zużycia, czyli wagony się nie zużywają. No to jest ciekawostka akurat. Dobra, i teraz tak, zatrzymujemy grę, bo tutaj wszędzie musimy jednak postawić semafory już w tym momencie. Bo nie pomyślałem o tym wcześniej. No tak, cały ja. Dobra, powiedzmy, że tak. W tym miejscu mógłby być pierwszy semafor. Dla tego miejsca akurat konkretnego. I teraz tak, wyjeżdżasz tylko w tą stronę. Tu jest tylko czajnówka na wjazd. Proszę ja ciebie. Biorąc wszystko pod uwagę, to tak. Tutaj ten musiało być to tak rozwiązane. Tutaj w ten sposób. Chociaż tutaj to ja myślę, że tutaj musiała być czajnówka i tutaj też, że tylko i wyłącznie żeby nie stały na wiaduktach pociągi, bo tak się chyba nie robi, jak mnie się nie myli. Ja się mogę mylić oczywiście, bo ja się nie znam tak na kolejarstwie, ale <clears throat> wydaje mi się, że tak się nie robi. Ale no niech będzie wam, że może się robi, może się... Ja się nie znam, tak powiem. W ten sposób tutaj jest tak, tu jest ok. No i teraz szczerze mówiąc to trzeba by rzeczywiście zrobić to tak, a tutaj to zrobić no tak, żeby to miało ręce i nogi. Teraz tak, tu jest krótki odcinek, więc nawet nie ma co liczyć długości, odległości w ten sposób. Teraz tak, ty jesteś podwójny ten pierwszy, więc ty masz tak, a ty musisz być W ten sposób. Z tym, że tutaj będzie dosłownie jeden pociąg jeździł prawdopodobnie. No bo tutaj tylko węgiel będzie przywoził. Ok. Ale tu już musi być tak i tak. Dobra. Stacja. Stację na razie pominął, ponieważ tutaj nie ma takiego zapotrzebowania wielkiego. Kolejne semafory dałbym tutaj tak na oko, szczerze mówiąc. Licząc. I kolejne tutaj. Kolejny bym dał tak tutaj w połowie. Tak, ok. I teraz tak, tutaj mamy węzeł, więc na węźle oczywiście musi być w ten sposób. To porozwiązywane. Ok. Teraz tak, tym torem wyjeżdżacie, tym torem wjeżdżacie do siebie. Tutaj jest dobra, wprost, tutaj tak. Tu z drugiej strony tego kolegi tak i tak. Oczywiście wyjazd, wjazd. No i tutaj standardowo, że jest skrzyżowanie. Tutaj mogłoby to być tak po prostu zrobione. I tak, ok. Tutaj tak w połowie byśmy zrobili jakiś semaforek, co? Tu jest ok, tu jest ok. Tu mógłby być tak w połowie semafor jeszcze. No i tutaj już jest całość osemaforowana, więc możemy uznać, że to jest załatwione. Wow. <clears throat> No i teraz będziemy w miarę sensownie mogli ten cement wywozić stąd. Oczywiście, tak jak podkreśliłem, tam powyżej 50% jego składowania, ponieważ moim zdaniem szybciej nie ma sensu. Jak długi w ogóle jest ten pociąg? 387 metrów. No dobra, w sumie trafiłem z ilością wagonów. No teoretycznie można by ci było jeszcze coś tam dołożyć, ale na razie chyba nie ma większego to sensu. No i mamy pierwszy pociąg. Yeah. Dobra. Od razu zdjęcie na miniaturę zrobione. <clears throat> Bardzo ładnie.
Aha, to ignoruję tylko pierwsze. Szkoda, że to nie może... Znaczy w ogóle ja jestem zdania, że pociągi, które budują tory, powinny ignorować wszystkie czerwone światła. Znaczy może nie tyle czerwone światła, co miejsca, no, powinny móc wszędzie wjechać. Także na budowę móc dojechać. Kurczę mać. Ale dobra, plus jest taki, że już mamy ten wywóz cementu załatwiony, więc stopniowo będziemy się go, można powiedzieć, troszeczkę pozbywać, troszeczkę na nim zarabiać. Zwał jak zwał. Na dobrą sprawę. Pytanie jeszcze, jak tutaj się mieści pociąg. Tutaj, dobra, tu jest semafor, akurat idealnie przed semaforem. No i jeszcze jest dużo zapasu. Znaczy wiadomo, że tu jest jeszcze z 50 metrów pociągu kolejnego. A, znaczy takiego już pełnometrażowego, że tak powiem. Ale dobra, to idzie akurat tam załatwić, powiedzmy. Co tu mi się stało, że mnie tam wyrzuciło? Wow. Wow, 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 wow. No, ale teraz będziemy porządne pieniądze już myślę zarabiać na tym cemencie. Tym bardziej, że on zdąży chyba wrócić i tu będzie full, jak będzie dobrze to działać, podkreślę to. <laughs> Na dobrą sprawę. Więc nawet można by dać mu drugiego kolegę, który jeszcze by tak też... Aha. Patrzcie, jak tu jest ciekawostka. Widzieliście to? Że on się tam niby pojawiał. What the hell is it? Co tu się dzieje? Gdzie ja tu mam jeszcze drogę zaplanowaną jaką? Aha, tutaj. Dobra, to po prostu zaplanuj do budowy, niech to zbudują. W międzyczasie, żeby tutaj po prostu był prąd. Tak. Dobra, ta jedna linia tutaj wystarczy w zupełności, żeby to zasilić w całości, także spoko. No, ale to jest ciekawostka, budynek bez zasilania, ale dobra, bo tutaj zrobimy później miejsce z zasilaniem, to będzie załatwiona sprawa. Okej. No, a ty masz jeszcze jeden wolny slot a propos. Także w razie co jakbym potrzebował, to jest taka możliwość, widzę, dobra. Okej. Teraz tak. Jak ja tutaj stoję z ludźmi? Wow, już mamy znowu ludzi bez własnych mieszkań. <clears throat> I teraz trzeba by się zastanowić, jak to zacząć kolejne sprawy rozwiązywać. Ja bym tutaj w ogóle jeszcze chyba dodał możliwość transportu płodów rolnych do tych dwóch miejsc. Może do tego trzeciego też, żeby to zapełniać.
Znaczy, moment, teraz może jeszcze nie. Może byśmy to później załatwili, jak będzie to ogarnięte troszeczkę inaczej. Gdzie jest ten pociąg? Propos. Aha! Co tu się wydarzyło, powiedzcie mi, moi drodzy państwo. Czyli to nawet nie o tamten odcinek chodziło. Po prostu tutaj jest źle złożony tor. Okej. Czyli tak, to trzeba spasować i trzeba to dopasować. Liczę, że teraz pójdzie. Wiemy, dlaczego pojechał tamten pod prąd wtedy. <laughs> Spoko. No właśnie, ja się zdziwiłem, że on nie pojechał drugi raz, tylko stał w miejscu, ale już jedzie z powrotem, także spoko, bardzo fajnie. Liczę na to, że za szybko nie będę musiał tam stawiać warsztatu, ponieważ tam nie mam za bardzo ludzi w tym momencie. Nie ukrywam tego. Więc fajnie by było, jakby tam za szybko się nie obudzili o to. <clears throat> Tak szczerze mówiąc. 556 ton. No trochę ponad 1300. Nie, no dobra. Będzie woził, będzie jeździł, będzie dobrze. Nie, w sumie to widzę, że teraz już może to pracować. To też bardzo fajnie. I tak jak mówię, ten pociąg nie będzie jeździł zawsze, on będzie jeździł tylko i wyłącznie jak tutaj będzie więcej niż 50%. Jak będzie poniżej 50%, no to wiadomo, że nie będzie jechał. No chociaż na razie wy akurat wozicie całość, ale wam mogę usunąć to. Tylko właśnie, co zrobię z tymi pojazdami jak na razie? Trzeba by jakieś, kurczę, miejsce wymyślić.
Bo one by się przydały później, żeby ich nie sprzedawać teraz, znaczy sprzedawać, nie utylizować na dobrą sprawę, bo ja w tym momencie nawet nie zarobię na nich, że je sprzedam, tylko je będę musiał zapłacić za ich utylizację, to jest najgorsze chyba z tego wszystkiego. A i węglarkę mógłbym jeszcze tutaj kupić. Węglarkę, węglarkę, węglarkę. Żeby wywozić żwir też po części, tak? Tym bardziej, że żwir jest chyba nawet droższy od cementu. Cement kosztuje 30. Nie no, żwir jest trochę tańszy, ale sam fakt, żeby oni tam cały czas mi pracowali, mógłbym węglarki kupić również. Wagony towarowe. Węglarka. No teraz właśnie, która węglarka byłaby najlepsza? 11 metrów, 13 metrów, 15 metrów, takich 30 kupić, 1800. To nie, a nie, 30 to jest 450 plus pociąg to nie bardzo. Tych 30. <clears throat> Dokładnie. 30, no 450 tysięcy, no ale dobra. Czyli 30 też kupimy takich, a to będzie 60 wagonów. Łącznie. Dobra. I powiedzmy, że dodamy tam również, czyli żwir tutaj również wywozicie i ładujecie. A, bo ja jeszcze tutaj nie mam <laughs> torów, nie mam jeszcze, a ja już chcę żwir ładować. Patrzcie, jestem bardzo mądry. Dobra, zainwestujemy znowuż pieniądze. Może trochę, może potrzebnie, może i trochę niepotrzebnie, bo jednak to jest dość dużo pieniędzy do inwestowania. 40 tysięcy mi zostało. 14 tysiąc. Haj, tu miał być... A nie, jest krzyżówka, dobra. W ten sposób na razie musiałoby to być rozwiązane. Tu są semafory, są. Że będzie tylko jeden pociąg jeździł na razie, to może być w ten sposób. I jedź tutaj, ładować żwirem się również. Tak jak mówię, powyżej 50%, tak? Czyli jak tutaj nie będziesz miał wystarczającej ilości materiału do wywózki, to będziesz jechał ładować się tutaj i pociąg będzie cały czas jeździł, cały czas zarabiał pieniądze. To jest jednak dość istotne dla mnie. Bo tak, priorytet on ma oczywiście w ten sposób, że która stacja jest wyżej, ta jest pierwsza. Także no ma to tam trochę powiedzmy sensu.
No i elegancko. Wow, 300 km już zrobił. Ale on zasuwa. <clears throat> No ale to mówię, to jest istna maszynka do robienia pieniędzy w tym momencie. No także liczę, że on będzie na tyle nam zaspokajał, że będzie dobrze. No właśnie, bo ten 350 zrobił w ciągu roku, a ten tutaj... Gdzie on jest? On w ciągu, kurczę, 1/10 roku zrobił 300 ponad, także... No tylko, że on zasuwa naprawdę 100 parę na godzinę cały czas, nie? I jest nieźle. No właśnie. Wow, już cena cementu trochę spadła. No szkoda. Ale trudno, taka jest kolej rzeczy, że jak sprzedajemy, to ta cena w pewnym momencie spada. No i w tym momencie, na dobrą sprawę, można powiedzieć, że będziemy mieć trochę więcej pieniędzy na inwestowanie tutaj. No bo tak, skoro tam się wszystko ogarnia i się to elegancko sprzedaje, zarabia pieniądze, no to możemy to inwestować. Przyda się jeszcze jedna lokomotywa, tak szczerze mówiąc, do wózki tego i jeszcze później... No właśnie, teraz nie wiem, czy robić jeszcze jedno centrum dystrybucyjne do płodów rolnych, które musiałem zamontować gdzieś tutaj prawdopodobnież. Albo, nie no, bo tego już nie chcę przenosić, to jest na pewno to odpada. <clears throat> Trzeba coś wymyślić. Tak nie ukrywając. Jak to tutaj? 20 tysięcy nam wieziesz. Dobra. Ej, no właśnie, teraz tak. Tu się 50, tu się właśnie wyrobiło 50%, także okej. No nie no, ten pociąg raczej będzie większość czasu z cementem jeździł, mało kiedy raczej pojedzie ze żwirem. Jakby nie patrzeć, aczkolwiek chętnie bym zobaczył, jak on będzie później jechał ze żwirem. Ale to muszę go przyczaić później. Ale muszę powiedzieć, że to jest bardzo dobre rozwiązanie, to co ja w tym momencie robię. Później tak się zastanawiam, może czy kurczę, jakiś błąd tutaj wyskakuje. Nie, nie wiem. A, tak, cement leci na łeb, na szyję w dół. Muszę coś wymyślić w związku z tym. No, ale żwir trochę do góry poszedł. Także chociaż tyle. <laughs> Chociaż tyle dobrego. Ale tak, mam nadzieję, że przestaniecie narzekać, że ło, nie bierzesz w ogóle nic pod uwagę, nie wyciągasz wniosków i w ogóle i takie rzeczy. No jak nie wyciągasz? Wow.
Ale błędy. <laughs> Wow. Okej. Nie wnikam, ważne, że dojeżdża tam, gdzie ma dojechać. Ej, właśnie, to jest takie trochę głupie też, że on tutaj wraca do centrum dystrybucji, jakby jedzie dopiero z centrum dystrybucji jeszcze raz. Dlaczego? Znaczy w sumie dobra, ma to sens poniekąd, bo jest jedna lokomotywa i on sobie tutaj przyjedzie, stwierdzi, czy jest sens w ogóle jechać i pojedzie jeszcze raz. No kurczę, głupie i nie głupie, no. Ale nie, plus jest taki, że wagony się nie zużywają. To muszę przyznać. Szczerze mówiąc. No i teraz powiem tak szczerze, albo i nie, albo szczerze, albo i nie szczerze, że trzeba by coś wymyślić. No. Przyjechał, przepiął wagony, <laughs> znaczy jeszcze raz te same wpiął w sumie i pojechał dalej. <clears throat> O 60%. 700. Nie no, teraz już powinien generalnie pojechać, rozładować i jechać po żwir. Teoretycznie rzecz biorąc. Chociaż teoretycznie rzecz biorąc, to też jakby on tutaj miał więcej żwiru aniżeli cementu, to też powinien teoretycznie żwir złapać w pierwszej kolejności. Żeby nie było tutaj nadmiarów. Mam wrażenie, że on jedzie po ten cement nie dlatego, że ma priorytet, a dlatego, że jest go więcej. Procentowo oczywiście w miejscu składowania, ale w tym momencie... Tak wiem, teraz pół odcinka będę się nad tym spuszczał, czy jaka jest jego metodyka działania. Ale jest to dla mnie interesujące z tego względu, że chciałbym, żeby on, mówię, żwir również wywoził w nadmiarach. Czyli teraz teoretycznie rzecz biorąc powinien wrócić się, znaczy jechać, rozładować, przepiąć wagony i jechać po żwir. Czy tak się wydarzy? Zaraz się okaże. W sumie dajcie moment, zrobię cięcie, żeby nie przedłużać odcinka zbytnio. No i dobra, wielka chwila. Przyjechał, przepiął się, zamienił, 1800 ton żwiru będzie w tym momencie wywoził. Wow, spora ilość, nie mogę powiedzieć, że nie, naprawdę spora. No ale powiem szczerze, że kurczę, mimo tego, że tutaj będzie naprawdę może troszeczkę mniej rzeczywiście tego żwiru jeździć, to i tak byłoby nieźle. Ha, spoko. Nawet bardzo spoko.
No. I elegancko. Będziemy jeździć, ładować i tak dalej, i tak dalej, tak w kółeczko. Także powiem szczerze, że moim zdaniem linia kolejowa, która miała być tutaj troszeczkę użyta, została użyta przeze mnie w sposób prawidłowy. Co wam mogę więcej powiedzieć? No, będziemy w tym momencie w końcu zarabiać porządne pieniądze i może troszeczkę więcej pieniędzy będziemy mieć na inwestycje różnego typu, co byłoby całkiem niezłe, bo nie ukrywając, wow, ale to się szybko ładuje. Dużo szybciej niż tamto. Wow. Ej, naprawdę ekstra. <laughs> Wow. W każdym razie będziemy mieć trochę więcej pieniędzy na inwestowanie w różne rzeczy. Ha. Także powiem szczerze, jest fajnie. Mnie osobiście się podoba. Także zostawiam Was w tym momencie właśnie z taką myślą. Dziękuję Wam za oglądanie. Komentujcie, subskrybujcie, dawajcie do ulubionych, poleccie znajomym łapki w górę i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Na razie wszystkich. Cześć.